Ministerstwo Finansów ma pomysł na to, żeby zachęcić przedsiębiorców do tego, aby instalowali terminale płatnicze. Jaki to pomysł?
Pomysłem Ministerstwa Finansów jest wprowadzenie przede wszystkim ulgi na terminal. Bardzo dużą barierą dla przedsiębiorców w podjęciu decyzji o tym, żeby terminal zainstalować i żeby z niego korzystać, są koszty, które wiążą się z samym procesem instalacji oraz później z obsługą tego narzędzia. Chcemy, żeby tego rodzaju krok po stronie przedsiębiorcy stał się po prostu tańszy. Stąd nasza propozycja. Propozycja polegać będzie na tym, że w ciągu pierwszych dwóch lat od pierwszej instalacji terminala przedsiębiorca będzie mógł wliczyć koszty jego użytkowania, odliczyć je od podatku dwukrotnie. Raz normalnie w ramach kosztów uzyskania przychodu i drugi raz w formule ulgi na terminal. Co to będzie oznaczać? To będzie oznaczać, że za każdą złotówkę wydaną na obsługę terminala wysokość podstawy opodatkowania w podatku dochodowym, w C I T czy w P I T zmniejszy się o dwa złote.
No ale do tej pory mieliśmy program Polska Bezgotówkowa, gdzie przedsiębiorcy mieli terminale za darmo, na rok.
Zgadza się, natomiast istotną barierą wejścia w program Polski Bezgotówkowej było pytanie, co dalej, co dalej po tym, po tym roku. O ile ogromna większość przedsiębiorców, ponad dziewięćdziesiąt procent z tych, którzy weszli w program Polski Bezgotówkowej, dalej kontynuowało korzystanie z terminala, to znaczy, że byli zadowoleni i nawet według statystyk Polski Bezgotówkowej aż dziewięćdziesiąt pięć procent przedsiębiorców, którzy weszli w ten projekt, nie tylko w nim zostali, ale wręcz polecali korzystanie z terminala innym, innym przedsiębiorcom. Tak cały czas targetem są te osoby, dla których jednak ta myśl o przyszłości jest pewną barierą, no, tutaj przed nami pozostaje. Stąd propozycja, aby ułatwić im podjęcie tej decyzji, dać im bardzo silny impuls, że to wsparcie nie będzie się kończyć na roku, ale dla firm, które korzystały ze wsparcia Polskiej Bezgotówkowej, rozłożone będzie jeszcze na kolejne dwa lata. Czyli ulga dotyczyć będzie pierwszych dwóch lat, w trakcie których podatnik samodzielnie ponosi koszt obsługi, obsługi terminala.
Ministerstwo Finansów ma tutaj dwa pakiety. Jeden nazywa się Silver, drugi Gold. Czym one się różnią?
Pakiet Silver to jest pakiet dla początkujących. Oba pakiety różnią się od siebie, można powiedzieć, poziomem zaawansowania w temacie cashlessu. Tak jak pakiet Silver jest pakietem dla początkujących, dedykowany jest temu, aby przedsiębiorca zainstalował u siebie terminal i żeby go po prostu wypróbował, żeby zobaczył, w jaki sposób wpłynie to na prowadzoną przez niego działalność. Tak zadaniem pakietu Gold jest zachęcenie go do tego, żeby również aktywnie zachęcał swoich kontrahentów, przede wszystkim konsumentów, do korzystania z tej formy płatności. No, jest to korzystne i dla samego konsumenta, ponieważ po prostu jest to bardzo wygodne, łatwiejsze w obsłudze, ale również dla samego przedsiębiorcy, ponieważ zmniejszają mu się koszty obsługi gotówki. Również jeśli jest detalistą, Będzie miał krótsze kolejki, bo też ta płatność to jest po prostu przyłożenie karty lub telefonu, a nie, a nie konieczność żmudnego szukania, szukania pieniędzy w portfelu. Natomiast na czym polega pakiet Gold? Pakiet Gold polega na tym, że przedsiębiorca, którego sześćdziesiąt pięć procent obrotu z konsumentami realizowane jest w formule bezgotówkowej, będzie miał od nas dwa bonusy. Po pierwsze, dwukrotnie wyższą i bezterminową ulgę na terminal. Po drugie, najszybszy w Unii Europejskiej zwrot V A T-u. V A T wróci do przedsiębiorcy nie standardowo, tak jak teraz w terminie sześćdziesięciu dni, a cztery razy szybciej, w ciągu, w ciągu piętnastu dni, czyli niewiele ponad dwa tygodnie.
A kiedy wejdą w życie te przepisy?
Przepisy wejdą w życie od pierwszego stycznia przyszłego roku, czyli szybszy zwrot V A T-u pierwsi przedsiębiorcy dostaną już w lutym.
No dobrze, a dlaczego tak Ministerstwu Finansów zależy na tym, żeby obrót bezgotówkowy się upowszechniał? No bo ministerstwo wspierało oczywiście program Fundacji Polska Bezgotówkowa, teraz są nowe propozycje. Skąd taka chęć?
Sektor publiczny od godziny zero wspierał Polskę bezgotówkową, ponieważ też i Polska bezgotówkowa została stworzona pod auspicjami e, Ministerstwa Rozwoju. E, Samo wspieranie e, rozliczeń bezgotówkowych wynika z dwóch e, tematów. Pierwszym z nich jest walka Ministerstwa Finansów o poszerzenie bazy podatkowej. Im efektywniej działają polskie firmy, tym więcej dochodu generują i tym więcej dochodów płacą. E, Płatności gotówkowe są cały czas bardzo dużym ciężarem dla gospodarki. Według obliczeń P K B rocznie koszty obsługi gotówki to jest około, według obliczeń N B P, według, e, według nich koszty obsługi gotówki to jest około jeden procent P K B rocznie. To jest koszt nie tylko samej produkcji pieniędzy, ale przede wszystkim ich liczenia, ich przechowywania, ich ochrony oraz ich transportu. Są wszystko koszty, które po prostu nie istnieją w przypadku transakcji bezgotówkowych. Natomiast to jest poszerzenie bazy podatkowej, zwiększenie efektywności firm, ale jest jeszcze drugi aspekt, a mianowicie zmniejszenie szarej strefy. Obrót rejestrowany za, po, za pośrednictwem terminala jest to obrót, który nigdy nie będzie w szarej strefie, po którym zostaje ślad, a również im więcej wolumenu obrotu realizowanego bezgotówkowo, tym mniejsza szansa również na pranie brudnych pieniędzy. Nie ma szans na to, żeby po prostu u przedsiębiorcy dosypać coś na koniec dnia do kasy i powiedzieć, że pochodzi to z działalności gospodarczej, podczas gdy służy po prostu legalizowaniu środków pochodzących z innych źródeł.
Rozwój płatności bezgotówkowych, obrotu bezgotówkowego jest tak szybki, tak intensywny, że Narodowy Bank Polski e, za pośrednictwem prezydenta skierował do Sejmu projekt ustawy, który <clears throat> ma zagwarantować równouprawnienie, a właściwie obowiązek przyjmowania gotówki we wszystkich punktach handlowych. No ale nie ma tam zapisu, który mówi o tym, że ma być także obowiązek przyjmowania płatności bezgotówkowych. Jakie jest pana zdanie w tej sprawie?
Kluczem do obu projektów, i prezydenckiego, i naszego, jest wygoda. Wygoda po stronie konsumenta. Konsument powinien mieć prawo do tego, aby e, idąc do e, punktu usługowego albo do sklepu, móc zapłacić i gotówką, i kartą. W sytuacji, jak zapomniał gotówki, żeby móc zapłacić bezgotówkowo, na przykład telefonem. Telefonu dużo e, trudniej teraz zapomnieć niż e, portfela. I z drugiej strony, jeśli ma gotówkę, nie ma konta, jest osobą e, wykluczoną finansowo, e, aby mógł po prostu, korzystając z gotówki, po prostu w danym punkcie e, zapłacić. Także oba te projekty mają na celu po prostu zwiększenie tych możliwości płatniczych po stronie, po stronie konsumenta i zwiększenie jego wygody. Także żadnej sprzeczności tu nie ma, wręcz przeciwnie, efekt synergii i pewien, pewien aksjomat, na którym nam tak naprawdę wszystkim bardzo, bardzo zależy, czyli wygoda, łatwość w dokonywaniu płatności.